Waldemar Kasta przed K S W trzydzieści siedem. Tradycji musi stać się zadość, ale zanim zacznę, znowu fani, e, proszę.
Wiesz, że napędziłeś koniunkturę, nie jesteś już jedynym, który przeprowadza ze mną wywiady generalnie. Za twoim przykładem po prostu poszli już inni, bo zobaczyli twoją konsekwencję, że byłeś przez szereg lat jedynym, który ze mną robił generalnie tego rodzaju stosowne y, spotkania i teraz, i, i, teraz, i teraz doceniałeś tylko ty mnie, a teraz już niestety generalnie, mówię niestety, bo teraz po prostu mam jeszcze mniej czasu, jestem rozchwytywany przez konkurencyjne stacje i to chyba wszystko zawdzięczam tobie jednak.
Doceniałem tylko ja ciebie po prostu, twoją twórczość. Słuchaj, ja dwoma wywiadami w dwa tygodnie wprowadziłem tutaj na tą galę dwóch zawodników, więc jest siła przebicia.
No, proszę pana, pan jest, pan jest, pan jest, proszę bardzo.
Zresztą zaraz do nich do, dojdziemy. Dobrze, na początek w takim razie skupimy się Roman Szymański kontra Sebastian Romanowski. Nowość. Yy, Szymański, Roman Szymański, jak wiesz, sprawca małego zamieszania, były posiadacz pasa F E N, były pracodawca ma za złe nowemu pracodawcy, bądź po prostu Romanowi za to, że, że podpisał kontrakt.
Dokładnie tak. Słuchaj, no,
No i jest zamieszanie, ale walka będzie dobra.
prawda jest taka, że pozwolę sobie tylko powiedzieć, że mm, zamieszanie wynika chyba pewnie bardziej z decyzji zawodniczej.
Mhm, trochę w lewo, jeżeli mogę cię prosić, troszeczkę w twoje.
Yy, tak, z, z decyzji zawodniczej, ponieważ nikt na siłę nikogo generalnie zmusić nie może.
O, dobra.
E, a rodzaj szarpania czy pretensji do włodarzy generalnie wzajemny, nawet jeśli występuje, to jest jakimś e, przejawem generalnie jeszcze mało dżentelmeńskiego rozumienia w ogóle tych kwestii. E, Rządzą, rządzą proste rzeczy. Jeżeli miałbym Mercedesa i, i byłbym mu wierny i B M W proponowałoby mi najnowszy wypust, a chciałbym jeździć Mercedesem, to bym go po prostu nie wziął.
Mhm. A w kwestii pojedynku?
A w kwestii pojedynku generalnie, no to mamy Berserkera versus Mistrza F E N i bardzo bym chciał, aby to właśnie Berserker wygrał.
Mhm. Okej. Ale to tylko dlatego, że chcesz, bo lubisz berserkerów, ale a jak oceniasz?
Tylko dlatego, tylko dlatego, że Berserker.
Ale jak oceniasz tak realnie?
Realnie Berserker, Ankos, długo, długo nic.
Aha, no dobrze. Następny pojedynek. Z ostatniej chwili Dawid Zawada, którego wprowadziłem tydzień temu wywiadem, kontra Robert Radomski.
Fantastyczny facet generalnie, lubię, lubię jego i brata generalnie, tradycja tak. jego brata generalnie jest dosyć mocna w K S W, wciąż tacy ludzie jak ja pamiętają to.
Tak.
Eee, I nazwisko Zawada generalnie świetnie, że pojawił się na rozpisce na ostatnią chwilę. Sagat generalnie, miejmy nadzieję, on jest cały czas w cugu, miał dwa tygodnie temu walczyć.
Tydzień temu właśnie to było, nie wiem czy...
Do, tak, i, i, i w związku z tym to był świetny wybór.
Tak. Jasne. Następny pojedynek, ale w tym pojedynku stawiasz na Dawida właśnie.
E, on się bije jeden z facetem generalnie, który już ma chyba turniej ostatniej szansy, bo mówimy o Radomskim.
Tak, tak, tak.
E, słuchaj, Robert bodajże, prawda? Nie chcę, nie chcę skłamać.
Tak, Robert, zgadza się.
Robert potrafi zaskoczyć też, prawda? I, i w związku z tym to jest, to jest zawodnik, którego obserwowałem już kilka lat temu i, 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 i to, w jaki sposób się rozwinął bądź nie, zawdzięcza generalnie tylko chyba karcie losu.
No tak.
Na dobrą sprawę jest kompletnym zawodnikiem, który potrafi zaskoczyć. To nie będzie łatwy pojedynek. Natomiast powiem tak, jestem przekonany, że Dawid miał już w K S W pewien rodzaj lekcji który dotyczył pozostawiania czegoś w rękach sędziów.
Mhm.
Ja nie mówię, że to jest jakiś przytyk do sędziów akurat w tej sytuacji. Ja nie chcę sobie strzelać w kolano, natomiast wiem, że Dawid zrobi wszystko, żeby tym razem tego w rękach sędziów nie zostawiać.
Nie jest przytyk niczyją stronę, po prostu tak było. Mhm.
Ciężka przeprawa przed Robertem. I jeśli muszę ostatecznie powiedzieć generalnie, to tak, myślę, że wygra generalnie Dawid Sagat Zawada.
Dobrze. Kolejny pojedynek. Filip Wolański, który otrzymał nowego rywala, posiadacza aktualnego, e, aktualnego posiadacza pasa P L M M A, Denilson Neves, Neves G. Oliveira. No i jak w tym pojedynku stawiasz? Obaj niezwykle niebezpieczni, to na pewno.
To, pe-, to pewne, dlatego chyba nie chciałbym wyrokować. Wiesz, że jestem daleki od takiego, jak już jestem przekonany, to wtedy rzeczywiście chętnie epatuję tym, że wiem i się domyślam. Nie wiem, jak to będzie, natomiast ja jestem prostym, nieskomplikowanym człowiekiem i mój przekaz zazwyczaj oscyluje wo-, wo-, wokół tego.
Tak jak Brazylijczycy, oni też są prości, nieskomplikowani.
Z tą tylko różnicą generalnie, że ja wolę, żeby zwyciężył Polak.
Okej. <laughs> Marcin Wójcik kontra Marcin Łazarz. Marcin Łazarz to właśnie kolejny bohater, którego dwa tygodnie temu miałem okazję e, przesłuchać podczas wywiadu po wygranej walce. On powiedział właśnie, że życzyłby sobie, żeby tutaj w K S W się obudzono i po prostu wyświetlono znak Marcin Łazarz na niebie, żeby go wezwali. Rzeczywiście udało się na ostatnią chwilę. Tyle, że Marcin...
Who you, go, who you gonna call?
<laughs> No właśnie, Marcin Łazarz. Tyle, że Marcin Wójcik niezwykle niebezpieczny i cały czas w gazie.
The Giant.
On jakby nie zwalnia tempa, wręcz w drugą stronę.
No, powiem szczerze, że jego postawa bardzo mi się podoba yy, i yy, nie mam nic do kolegi, o którym mówiliśmy wcześniej, czyli o panu Łazarzu.
Mhm.
Imię?
Marcin.
Marcin, przepraszam, Marcin. Nie mam nic do Marcina, znam go mniej, w związku z tym generalnie stałem na Pawła.
Okej, dobrze.
Jestem taki, wiesz, sprawiedliwy też wokół i wo-, wo-, wobec emocji własnych. Paweł zaskoczył mnie już dwukrotnie, rzeczywiście jest, nie jest efektownym, ale jest efektywnym generalnie takim, tak, tak, teraz, przepraszam, Marcin Wójcik.
Czy Marcin Wójcik masz na myśli? Powiedziałeś Paweł. Mhm.
Ma, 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 ma taką, tak, dwóch Marcinów, ma taką, um, Giant Wójcik ma taką po prostu solidność generalnie, którą, którą wnosi i, i mówię, nie jest to, nie jest to być może jakaś super efektowność, ale jest to efektywność.
Obe... Dwóch Marcinów.
E, przypomina mi to trochę, i to będzie komplement, mój serdeczny przyjaciel, wieloletni kolega, kapitan drużyny Śląska Wrocław w koszykówkę, Maciek Zieliński, był właśnie takim kolesiem generalnie, który nie zawsze stawiał na to, żeby być efektownym. Chodziło o to, żeby być efektywnym. I jak on to, jak on to robił, że, tego, że go czasami nawet nie było widać, a i tak miał rzucone trzynaście, piętnaście, to jest właśnie to, co dajesz drużynie.
Wynik się liczy.
Walczysz i, i, i po prostu i to dajesz i pokazujesz. I wydaje mi się, że nasz, nasz gigant generalnie ma, ma wszelkie znamiona tego, żeby tą solidność znowu wprowadzić do ringu i kolejny raz zwyciężyć. Czy tak będzie, nie wiem.
I nawet tak. I wydaje mi się też, że, że może być coraz bliżej pasa, tak już naprawdę, naprawdę blisko. Powinien być.
No mówię, jest to, jest to solidność generalnie, którą reprezentuje i, i, i należy się spodziewać, że jest A, dobrze przygotowany, B, nie odpuści generalnie szybko.
Tak, Łukasz Lewicki, bohater tutaj lokalny, który nie ukrywa swoich aspiracji walki o pas na rewanż aktualnym posiadaczem, jeżeli to on będzie wciąż posiadaczem, kontra Mansur Barnaoui, super zawodnik.
No to jest bardzo, to jest bardzo trudne dla mnie generalnie nie tylko wyrokowanie, bo po pierwsze muszę się przyznać, że e, po pierwsze Sasza wyrasta z tej samej tradycji co ja, w związku z tym tutaj mamy już w ogóle najbliżej.
Jest raperem?
Nie.
Wiem, judoką.
Jest, jest judoką. E, w związku z tym jest, jest, jest również, nie wiem, jeśli, jeśli moczy to odrobinę generalnie, jest, jest moim rówieśnikiem, w związku z tym to jest, to jest A, stary wyjadacz, B, legendarny pan. Tu już ja, Marcin Pudzianowski, znaczy Mariusz Pudzianowski i, i Sasza, to jesteśmy tacy już po prostu chyba oldschoolowcy, trzeba powiedzieć generalnie i tak bym powiedział jako hip-hopowiec.
Mhm.
W związku z tym tak, trzymam za judokę, trzymam za kolegę, trzymam za Saszę. Natomiast Mansour Barnaoui to jest, to jest, sorry Sasza, będziesz musiał zrobić wszystko.
Mhm.
Tym razem musisz dać z siebie wszystko. Znaczy zawsze dajesz, ale tym razem musisz strzelać fajerwerki generalnie, bo to jest prawdziwy generalnie kocur.
To prawda. Tym razem będzie wszystko plus coś tam jeszcze, plus dziesięć procent. Yy, Artur Sowiński, Marcin Wrzosek. No Marcin Wrzosek robi wszystko, żeby użyć tego amerykańskiego, e, amerykańskiej szkoły, której nauczył się właśnie za oceanem. I ciekawe, na ile w ogóle wchodzi w tą psychikę obecnego mistrza.
E, Wiesz co, na pewno w jakiś sposób wchodzi, bo można udawać, że to nie, nie dociera, natomiast na pewno wchodzi.
Tak.
Natomiast e, od jakiegoś czasu, mówiłem to również u ciebie, od jakiegoś czasu nie bałem się już tak o psychikę Artura. Zaskoczył mnie pewną konsekwencją i dojrzałością. I jeśli ona mu teraz towarzyszy nadal, to wielkich, wielkich spustoszeń Polish Zombie tymi, tymi, tymi wzajemnymi generalnie podchodami nie uczynił. Nie zmienia to jednak faktu, że po stronie sportowej jest jakby solidny warsztat też po jednej i po drugiej stronie. Spektakularnych fajerwerków spodziewałbym się bardziej po Korniku, natomiast jeśli chodzi o wytrzymałość, nieodpuszczanie i, i, i taką wolę mm, nie poddania się, nawet już ubijany generalnie po trzykroć w każdej rundzie, to jest jednak po stronie Marcina Wrzoska. No i, i yy, słuchaj, no może się generalnie dziać w tej walce istotnie. Eee, yy, No znowu, ja jestem sprawiedliwy generalnie. Marcin Wrzosek, fantastyczny chłop, super sportowiec i super mi się podoba. Kornika znam dłużej, obserwuję dłużej, oswoiłem się z myślą, że nawet mnie zaskoczył, w związku z tym chciałbym, żeby utrzymał swój pas i żeby jeszcze nie tym razem Marcin stał się mistrzem K S W, jeśli dobrze przeczytacie, przeczytaliście to, co chciałem powiedzieć między wierszami.
Oczywiście jest to na swój sposób niezwykłe, że Marcin Wrzosek, nie będąc powiedzmy taką personą jak Mamed, Michał Materla, dostaje po jednym pojedynku walkę o pas. To jest warte zaznaczenia. To jest coś. W Federacji K S W.
I jest, i jest, i jest też tego wart, chociaż właśnie szczerze powiem, nie chciałbym, żeby jeszcze tym razem triumfował. Mhm. Nie chodzi o to, żeby musi zaczekać w kolejce, tylko żeby miał ten głód i żeby to nie okazało się rzeczywiście za proste.
Żeby miał ten głód cały czas. Mhm. I oczywiście The Champ, Borys Mańkowski, który powraca po długiej, długiej przerwie. John Maguire. Wydaje mi się, że...
Przekociały też.
Tak, tak, tak. Gypsy taki ze Snatch, yy, jak Brad Pitt.
Tak, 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 tak.
Także może być ciekawie.
Um,
Aczkolwiek Borys ma taki głód, że mogą, będzie latał.
będzie, bar- będzie bardzo ciekawie. Słuchaj, Borys ma głód, Borys ma warsztat, Borys, Borys ma chęci i, i, i presję. Natomiast jest tak eksplozywnym, szybkim i dynamicznym zmieniaczem scenariuszy, że, że być może um, cygańskie, brazylijskie jiu-jitsu i zapasy na nic się zdadzą generalnie na diabła tasmańskiego.
Yy, I oczywiście Mariusz Pudzianowski kontra bohater, yy, raper i zawodnik Popek Monster.
Rozmawialiśmy o tym już na poprzedniej gali.
Tak.
Podtrzymuję nadal to samo. <coughs> Przepraszam, co powiedziałem wcześniej. Otóż e, bez obrazy...
Chyba że czasu nie oszuka się, tak?
B, b, nie, to nawet nie...
Czyli krótkiego przygotowania?
Nie, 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 nie. Ja mówiłem wtedy generalnie dokładnie, że widziałem wielu mistrzów poległych na ulicy e, i ponad wszelką wątpliwość jestem piewcą idei, że psychika świra to jest tak konkretny upgrade znajomości technik i przygotowania sportowego, że braki w przygotowaniu dwóch rzeczy, o których wspominałem, czyli sportu i techniki, potrafiły przegrywać generalnie z psychiką świra, szczególnie na ulicy. Widziałem to wielokrotnie. Jeśli Popek ma tego ducha walki, warriora z ulicy, e, który nie pęka i parę razy zęby dać, umie dać i musiał dać i otrzymać również, to być może ta kwestia psychiczna pozwoli mu w ciągu pierwszej, to powiedzmy, rundy, czy, czy też pierwszych minut, półtorej, dwóch, stworzyć widowisko, które będzie ryzykiem dla, dla siłacza, bardzo solidnego już w tej chwili generalnie bazowo jako zawodnik M M A, natomiast nadal siłacza. Próbuję powiedzieć jedną rzecz. Jeśli jesteś strzelcem wyborowym, to żaden strzelec sportowy, który strzela celniej, i tak nie jest lepszym strzelcem.
No dobrze.
Okej?
Mhm.
Każdy powinien to rozumieć generalnie. Jak już zrobisz siedemdziesiąt cztery kreski na własne, to będziesz mógł powiedzieć generalnie, że ty coś rozumiesz o zabijaniu, nie? A co ty możesz wiedzieć o zabijaniu? Rozumiesz, o co chodzi? I w związku z tym Mariusz Pudzianowski jest silnym facetem, solidnie przygotowany, tytanem pracy, który się solidnie przygotowuje.
Rozumiem.
Jeśli Popek ma to coś, co wciąż pamiętam, jak miał szesnaście lat, to czysto teoretycznie pierwsza minuta jest dla niego. W efekcie zaskoczony Mariusz może, to może spowodować, że cała runda jest dla niego. Od drugiej rundy sukcesywne obalanie i kontrolowanie plus ground and pound na rzecz e, większego doświadczenia i solidnie przepracowanego okresu przygotowawczego, czyli druga i trzecia dla Mariusza.
No i main event of the evening.
Jeśli tak będzie.
Karol Bedorf, broniący pasa chyba po raz czwarty, kontra...
Znowu, znowu ma trudne zadanie, to fajnie, że to fajnie generalnie pochwalę, ale żeby to nie było, że to kokietuję.
Tak.
Pochwalę. Dobr, dobr, to, że zestawienia są dobre, trudne, nieprzewidywalne, udowadnia kunszt tych, którzy je robią. Pozdrawiam chłopaki. I sytuacja jest dosyć prosta. To znowu jest walka, która jest zagrożona tym, że pas przestanie być na biodrach naszego mistrza. Natomiast Karol Koko Bedorf, Karol już nie Koko Bedorf, bo już nie Koko, w związku z tym, tak, tak, ja z tego co pamiętam już nie kokuję, w związku z tym, w związku z tym, żeby było śmieszniej, Karol potrafił wygrywać w parterze wtedy, kiedy od dawna już przyzwyczaił, że do parteru nie schodził.
Powiedział? To jakaś oficjalna wersja, czy... Tak? A, nie słyszałem.
E, przeleżeć wtedy, kiedy trzeba było przeleżeć, za co go krytykowano. Potem wstać, żeby wygrać hajem z kimś, kto na co dzień wygrywa hajem. E, tylko czekać generalnie, aż dziś zwycięży kluczem na nogę. No. Jutro akurat.
No, spodziewam się, że rzeczywiście może być tam parter.
W związku z tym y, upokorzenie Brazylijczyka generalnie w jego płaszczyźnie jakby narodowej to byłoby coś, co wydaje mi się mogłoby przyświecić szalo, szalonemu planowi y, Karola Bedorfa.
Coś mi się obiło, że chce wrócić.
I no cóż, no jestem spokojny. Dzik, koń i, i facet, który strategicznie przygląda się swoim przeciwnikom, wyciągając z tego konkretne wnioski, super sztab, dobre przygotowanie. Czego chcieć więcej? Mam nadzieję, że to będzie oczywiście Karol Bedorf.
Aczkolwiek dopiszę do tego, że ta płaszczyzna narodowa to tak naprawdę dla Brazylijczyka on zaczynał od kickboxingu. Aczkolwiek poddaje, ale zdecydowanie nokautuje częściej.
No, miejmy nadzieję, mie, mie, tak, miejmy nadzieję, że tym razem nie zno...
Dla twojej wiadomości. F Y I, for your information.
Nie, thank you. E, miejmy nadzieję, że not this time, brother.
Dziękuję bardzo.
E, chciałem jeszcze, poczekaj, wykorzystać jedną sytuację, o której e, e, taki żart świąteczny. Mhm. E, chciałem podziękować sponsorom. Dobra, to nie jest żart. Uwaga, teraz naprawdę chciałem podziękować sponsorom. Ja też ich mam, nie jestem zawodowym e, sportowcem, natomiast jestem facetem, który od e, poprzedniego K S W zredukował trzydzieści kilogramów czystego smalcu. Big Mike, mój trener, wicemistrz świata w kulturystyce. Pozdrawiam cię, stary, bardzo dziękuję za pomoc. Ted Zaremski, postać absolutnie znana, w Polsce w dziedzinie odżywek. Dziękuję Ci za pomoc wcześniejszą. Mój sponsor Real Farm, który pomaga mi w redukcji. Bardzo serdecznie Wam dziękuję i wszyscy, którzy trzymali kciuki za to, żebym znowu wyglądał jak człowiek jeszcze pół roku. Pozdrawiam.
Także pamiętajcie, to Kasta sponsoruje, bo Kasta nigdy nie płaci za miłość.
Nie, Kasta nigdy, Kasta nigdy nie płaci za miłość i pierwszy raz w życiu dziękuję sponsorom. Oczywiście sponsorów jest jeszcze więcej. Dziękuję restauracji Margo, dziękuję Jatomi Fitness, dziękuję K S W, Real Farm Nutrition. Check it out.
Thank you.
Thank you very much.